Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować i omówić opcję, jaką jest autoprzydzielenie pracownika do konkretnego wydziału. Za pomocą takiego skrótu możemy mieć już z góry przypisanego, który później będzie taką naszą opcją dedykowaną. W sytuacji, gdy będziemy chcieli do tego konkretnego wydziału przydzielić pracownika, osoba, którą przydzielimy z poziomu konfiguracji, będzie już na stałe przypisana. By to wykonać, należy skorzystać z menu głównego Program, Systemowe, Punkty monitorowania. I tutaj będziemy mieli listę naszych punktów monitorowania tych wydziałów, które mamy zdefiniowane w Mozarcie, które służą raportowaniu produkcji, monitorowaniu etapów wykonywania, raportowaniu pracy jakiejś konkretnej maszyny, stanowiska. I tutaj możemy sobie do konkretnego wydziału, do którego chcemy przypisać tego pracownika na stałe, możemy to wykonać. Wystarczy wybrać taki wydział, następnie skorzystać z opcji Popraw. I tutaj mamy taką możliwość punkt z autoprzydzielaniem. Jeżeli sobie zaznaczymy tą opcję, pojawi nam się aktywne okienko z listą pracowników, których, z których możemy wybrać tego, którego chcemy przydzielić do naszego wydziału. Jeżeli tu już sobie przydzielimy, zapisujemy. <clears throat> Proszę zwrócić uwagę wtedy tutaj na tych naszej liście z checkboxami odnośnie naszych punktów monitorowania będziemy mieli tą opcję autoprzydzielanie, zaznaczony checkbox. Jak to już mamy zaznaczone, to teraz w sytuacji, gdy chcemy przypisać sobie pracownika, nowo powstałe zlecenie czy inne do tego konkretnego wydziału, będziemy mieli już pracownika przypisanego. Przejdziemy sobie teraz na ekran zleceń. I w sytuacji, gdy mamy na przykład, czy to do otwartych zleceń na naszym wydziale półprodukt, czy do nowo powstałego zlecenia, i jak sobie otworzymy i będziemy chcieli sprawdzić, wystarczy prawym przyciskiem myszy wybrać tą opcję przydziel tylko wskazane i tu kod pracownika podstawi nam się już kod tego pracownika, który jest domyślnie przypisany dla wydziału półprodukt. Oczywiście możemy sobie w tym miejscu modyfikować takie przypisanie, czy to wykonując to właśnie poprzez przydziel tylko wskazane podzlecenie. Tu możemy sobie zmienić ten domyślne ustawienie. Możemy także przypisać wykonawcę w menu podręcznym pod prawym przyciskiem myszy, jak wybierzemy polecenie przypisz wykonawcę. I tutaj chociaż też pojawi nam się ten przypisany przez nas domyślnie już z punktu monitorowania, możemy sobie w tym miejscu zmienić tą osobę.
Mamy tutaj właśnie dzięki temu narzędziowi możemy sobie to trochę skrócić, uprościć. Dobrze się to sprawdza w sytuacji, gdy pracujemy na przykład na ekranie podzleceń lub z poziomu innego modułu planowania, gdzie nie korzystamy do końca z takiego przydzielania per pracownik dla konkretnych zleceń. Wtedy możemy sobie skorzystać z tego autoprzydzielania do konkretnego punktu monitorowania, dla konkretnego wydziału, na którym ma być przypisany na stały pracownik. Oczywiście z możliwością modyfikacji. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.